Więc... No Jezu, muszą pisać akurat teraz. Idźcie mi stąd. Yy, więc się ma... Naprawdę teraz? Yy, siemaneczko, z tej strony yy, Kuba Gaming i dziś zagramy sobie w Brawl Stars. Sorry, ale to mój pierwszy odcinek, więc mogę się stresować. I jeszcze zapraszam na kanał yy, Sędziuś Gaming, yy, bo będę z nim najczęściej nagrywał. No. Yy, sorry, że tak mało pucharków i tyle postaci, ale po prostu na poprzednim koncie miałem dwa tysiące pucharków. No i coś mi wyskoczyło, myślałem, że to jakiś problem z internetem, więc kliknąłem OK. Przelogowało mnie tak jakby i zacząłem od zera. A tyle postaci miałem, szesnaście zadymiarzy, dobra, nieważne. Więc zagrajmy sobie dzisiaj solo. Myślę, że tak na rozpoczęcie kanału dwa meczyki. Coltem sobie najpierw zagram. Może uda nam się skrzyneczkę uzbierać, ale wątpię, bo nie mam podwajacza żetonów. Hmm. Więc idę po skrzynkę jakąś sobie, żeby... Nie, nie biję się z nią, bo mogę zlamić. Dobra. Power Cubesa mam jednego na razie. Tam jest strzelka. Dobra. Napra- Dlaczego, Dlaczego oni muszą pisać, jak ja coś robię? Hello. Chyba będę ich wyciszał po prostu na, na, na nagrywanie. O, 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 Rosa, cześć! O nie, myślałem, że nie trafię. Idź stąd, miśku. Ty pedofilu. O nie! Skrzynkę! O nie, o nie, o nie. Mogę zginąć. O nie, Nita ma. O, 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 skrzynka, dobra, mam, będę miał sześć power cubesów już. Więc let's go. To Nita już nie ma szans, bo ona nie ma ulta, więc... Nara. O nie, ten... O nie, tam druga Nita, druga Nita. No. O nie, miśka wyrzuci. Wiedziałem. Dobra. O nie, o nie, ona ma... U, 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 u. Uciekam. Ulta se naładuję na niej. Dobra, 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 gdzie ona jest? O nie, o nie, no to mam nieźle przerąbane teraz. Nie mam ulta ani nic, dobra. Co ja zrobiłem? Ulta walnąłem nie w jej stronę. Ranga druga. Dobra, plus siedem. Let's go. Jak widać, słabe to wszystko, bo Jak mówiłem, dobra, nieważne. Od razu sobie zmienię to na Bulla, bo to fajnie wygląda i może zmienię nick, tak jak mam na YouTube. To się wchodziło tu i zmień imię. Za darmo, dobra. Yy, jak to było? Nie widzę nic. Dobra, chyba jest git. Nie wiem, nie widziałem. O nie! Y, Kuba Gaming kontynuuj. Imiona nie pasują do siebie, spróbuj ponownie. Jak nie? Co? Kuba. O nie, bo mi się pewnie... E, Kuba Gaming I ty. Czemu nie pasują do... I ty. Mm-mm. Jezu, co, o co chodzi? O nie, poczekajcie. K U B A I ty. Może tak? No jak? Dobra, potem pomyślę jeszcze, jak to zrobić, więc na razie będę miał tak. Dobra, i ostatnia gierka, myślę. O nie, ostatnia, myślę, że zagram ostatnią gierkę i na wstęp to może być koniec, tak szczerze. No i już pięć minut filmik, serio. No i będę nagrywał prawdopodobnie najwięcej właśnie z Kacprem. Z tego. Uff, dobra, rozwalamy skrzynkę. Tam jest ból i chyba nie chcę się z nim bić. Chociaż on mi zostawi Power Cubesa, ale on mnie podejdzie od tyłu, więc uciekam, bo nie chcę się z nim bić, jak mówiłem. Co tak mała strefa już? Dobra, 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 dobra. O nie, nie miałem, nie mam szans z nią, nie mam szans z nią, zginę. Chociaż! Mm, aha. Mm, tego się nie spodziewałem. Myślałem, że zginę, bo miała więcej Power Cubesów. Czy tam jest soczek? Nie, myślałem.
Myślałem, że ona wygra ten pojedynek, bo miała więcej power cubesów. Jest soczek, jest soczek, jest nadzieja. Tu jest y, ten. Szelka. A ty. Nie zdążyłaś ulta użyć. Gdzieś tu jest typ. O, tam jest El Primo. Ja na niego wyskoczę, nawet jak nie będę miał ten, bo mam ulta, więc nawet jak nie będę miał soczku, to na, nie, na niego wyskoczę. I co, patrz, teraz się nie boi, nie? Patrz. Nara. El Primo. No, o, myślałem, że nie trafię. Z kim gram? Ja mam dziewięć power cubesów, więc mam teoretycznie wygraną. O, patrzcie, jak trafiłem w niego! Dobra, easy win. No i ja będę kończył, więc... Yy, do zobaczenia. Yy, a jeszcze możecie zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. I łapkę w górę. Albo w dół. Zależy, czy wam się filmik obe-, o, czy wam się filmik spodobał. No i jak mówiłem, wbijajcie na kanał Kacpra, Sędziuś Gaming. Możemy otworzyć jeszcze tą skrzyneczkę, żeby jakaś postać może dropła, czy coś, bo nie wiem w sumie. Nie, nic nie ma. No, więc do zobaczenia. Cześć.